Cześć, nazywam się Piotrek Bratosiewicz, a to jest Collecting Stamps, mój projekt, którego celem jest odwiedzenie wszystkich stu dziewięćdziesięciu trzech krajów świata. Aktualnie jesteśmy w Australii.
Halo, dzień dobry, witam Państwa serdecznie w tym vlogu. Słuchajcie, podobno nie ma złego momentu na przyznanie się do błędu. To też oficjalnie przyznaję się, że jestem durniem, który przez ostatnie półtora tygodnia nagrywał dla Was vloga, pierwszego od dawien dawna, ze źle podłączonym mikrofonem. Mam mnóstwo materiałów i żaden z nich się nie nadaje do użycia. W dużym skrócie, przyleciałem do Australii, zatrzymywałem się u Filipa, z którym jestem teraz w samochodzie. Filip jest moim kumplem, którego poznałem osiem lat temu, podróżując samemu po Chinach. Od tamtego czasu spotkaliśmy się w Kostaryce i w Kolumbii. Teraz jesteśmy razem w Australii, gdzie Filip mieszka. Spędziłem dwa dni u niego w mieszkaniu w Sydney, zwiedzając trochę wybrzeże. O tym wam jeszcze opowiem. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze raz pójść i nagrać te wszystkie filmy dla was jeszcze raz, opowiedzieć wam o tym jeszcze raz. A to, czego nie uda mi się jeszcze raz zrobić, to pokazać wam tego, co widzieliśmy przez ostatnie cztery dni, jeżdżąc tym pięknym kamperem. Więc na samą końcówkę jego wypożyczenia zaczynam do was mówić. Przylecieliśmy do Melbourne. Przez pierwsze dwa dni Australian Open byłem na meczach tenisowych. Mieliśmy wspaniałą, piękną polską reprezentację. Pierwszego dnia Hubert Hurkacz i Iga Świątek, oboje wspaniałe wygrane mecze. Poza tym Rafael Nadal, Novak Djokovic, wszystko wygrane przez faworytów, więc wspaniale. Przez ostatnie cztery dni przejechaliśmy Great Ocean Road. <laughs> Filip się zawsze śmieje, że jak ja nagrywam, to brzmi tak, że mówię trrr, bla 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 bla, Great Ocean Road, bla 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 bla.
Twelve Apostles.
Twelve Apostles i tak samo ja się z niego śmieję, jak on mówi po hiszpańsku.
Jest to jedna z najbardziej malowniczych dróg w całym kraju. Great Ocean Road znajduje się na południu, na południowym wschodzie tak naprawdę. Przejechaliśmy ją w dwie strony, ale byliśmy też jeszcze w niesamowitym, przepięknym lesie, które nazywa się Black Spur Drive i jest to naprawdę jedna z najpiękniejszych dróg, jakie widziałem w życiu. I to jest taki ogromny skrót tego, co się działo przez ostatnie dni. Postaram się nadrobić z materiałem z Sydney, a my tymczasem oddajemy kampera i lecimy do Tasmanii. Teraz mikrofon już działa, więc oby wszystko było w porządku. I kolejny vlog powinien być już kompletny. I, i właściwie to tyle. No i dojechaliśmy na sam koniec Great Ocean Road. Przepiękny lookout. To, co tam jest, nazywa się London Bridge. Niesamowicie czysta plaża. Wygląda jak z filmu z Leonardo DiCaprio. Dobra, mordeczki. Dzisiaj kupiłem bilet na Ironmana. Ten, na którego ja chcę, się już zapisałem, ma miejsce dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Odbywa się w Szwecji, więc yy, mam nadzieję, że w końcu zrealizuję ten cel, który od wielu lat sobie stawiam gdzieś tam na horyzoncie. Ironman, dla tych, którzy nie wiedzą, jest to triatlon w takiej jednej z najbardziej hardkorowych form. Składa się on z trzech i ośmiu dziesiątych kilometra pływania w otwartym akwenie, następnie stu osiemdziesięciu kilometrów na rowerze i później czterdziestu dwóch kilometrów w biegu, czyli pełnego maratonu. Ja maratony już mam za sobą trzy, ale aktualnie jestem w totalnie nieformie, więc zacząłem trenować. Filip jeździ za mną samochodem. Za dwa miesiące planuję wystartować w biegu maratonie, e, w Londynie. Za sześć miesięcy planuję zrobić Ironmana w Szwecji i za osiem miesięcy planuję przebiec maraton w Nowym Jorku. Jeśli wszystko się uda, to tak to właśnie będzie wyglądało. Ja tymczasem idę pływać, kotki. Nara. Oddajemy kampera. To jest miejsce, z którego go wypożyczaliśmy. Hire a Kombi. Tak wyglądał nasz Dawson. Na imię tak ma. To, co chciałem wam pokazać, To ta kolekcja e, Volkswagenów Transporterów. Ogólnie na tym terenie jest ich ponad czterdzieści. Jest to jedna z największych prywatnych kolekcji na świecie. No i co? Słuchajcie, jak będziecie tutaj, to koniecznie wypożyczajcie takiego kampera, bo to jest przeżycie samo w sobie i to nie jest najwygodniejszy środek transportu, ani najbardziej ekonomiczny, ale na pewno jest taki, który daje mega, mega, mega dużo frajdy i nawet po tych pięciu dniach jestem trochę związany emocjonalnie z tym kamperem, bo smutno mi się z nim rozstawać.
All the time, working with brands, companies, everything.
Nasz domek. Doleciałem do Tasmanii. Hobart. Tam jest napisane, tam gdzie jest rozmazane. Hobart to największe miasto w Tasmanii i stolica tej wyspy. Wyspy, która jest jedynym stanem australijskim, który nie jest na kontynencie. I wyspy, która jest dwudziestą szóstą największą wyspą świata. Ale ze mnie dziad borowy z tą brodą. Philip?
Dobranoc.
Dobra, no, it's not dobranoc time.
No?
No.
It's night already.
It is night already, but now we're going to pick up the car.
Not, not. Okay.
Are you excited?
I am excited.
Tell us about it.
<laughs> I'll tell you all about it. It's a very interesting car. Have you told them about it?
I have not.
Oh, they're gonna be surprised. You're in for a treat, guys. We are in for a treat. What we're gonna do first is we're gonna go and pick up the bag because I checked the bag. Jetstar always charges me extra for baggage, always. So I decided to check, uh, check my bag, and this time they didn't ask me for my bag. So
<laughs> O, patrzcie, na lotnisku tam siedzi na ławce diabeł tasmański. Wiecie, że diabeł tasmański występuje tylko i wyłącznie w Tasmanii i jest ostatnim żyjącym mięsożernym torbaczem. Dobra, na razie idziemy odebrać samochód. Teraz jest wielkie odsłonięcie naszego samochodu. O kurde, już go trochę widać. Jest to samochód ze Scooby-Doo.
Gdzie jesteś, Scooby-Doo? Przybądź tu, bo mamy plan szalony. Gdzie jesteś, Scooby-Doo? Wracaj tu, potrzebna nam twa pomoc.
Witam serdecznie o poranku. Wczoraj ja prowadziłem w nocy, więc dzisiaj Filip rano wstał i już prowadził. Tak wygląda nasze łóżko. Jest tu pełne dwuosobowe łóżko, które jeszcze się rozkłada. Teraz mam tutaj rzeczy wrzucone, więc nie jest to idealna sytuacja. Otwieram drzwi.
I już wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj rozkłada się w pełni łóżko, jeszcze tutaj fotele podjeżdżają do przodu, więc jest całość na długość ok. Ja w skarpetkach, to jest też ok. Eee, I co? Tak wygląda nasze auto na najbliższe cztery dni. Będziemy się nim poruszać i mieszkać w nim, będąc w Tasmanii. A my idziemy tam na górę, na szczyt. To jest pierwszy hike tego wyjazdu. Wyglądam, jakbym żył na wyspie mniej więcej od dwóch miesięcy. No ale to jest ok. W sumie tak jest. How's the walk, Philip?
It's really steep. It's really sketchy as well. Fuck me, man. It's like a wall.
Najwyższy punkt. Wspaniale. Czy wiecie, że w Tasmanii wszędzie jest napisane, że jest najczystsze powietrze na świecie? Ale to samo mówili mi w Nowej Zelandii, jeśli mam być szczery, więc sprawdziłem to i faktycznie została Tasmania uznana za miejsce z najczystszym powietrzem na świecie, dokładnie jedno miejsce przy Pacyfiku. Ale w dwa tysiące dziewiętnastym roku zmienili i teraz inne miejsce ma najczystsze powietrze na świecie. Nie wiem jakie, bo nie sprawdziłem. Wspięliśmy się na górę, jedziemy dalej. Eee, mamy tylko trzy dni w Tasmanii. Jeździ się dość wolno. W ogóle w Australii powinno się jeździć dość wolno, ze względu na to, że jest tu bardzo, bardzo dużo dzikiej zwierzyny. Generalnie dosłownie co kilka kilometrów leży zabita jakaś zwierzyna na drodze. Nigdy w życiu nie widziałem tak dużo martwych i potrąconych zwierzątek. E, bardzo dużą częścią z nich są kangury. Jestem w Australii od dwóch tygodni i widziałem pewnie ze dwadzieścia kangurów, z czego myślę, że z piętnaście było nieżywych. Ale w ogóle te kangury, które są na wschodnim wybrzeżu, czy te, które są w Tasmanii, czyli na południowym wschodzie, to są takie malutkie kangury. Te takie gigantyczne, które chcą się boksować i napisać i są ogromne i często są z nimi śmieszne filmiki w sieci, to one się znajdują w centralnej części Australii. Tam będę za jakieś trzy tygodnie. W każdym razie jeździmy wolno, ale jeździmy dużo, dlatego że mamy niewiele czasu. Jedziemy teraz do kolejnego punktu na wyspie, który nazywa się Bay of Fire. Tak jest, Bay of Fire, czyli Zatoka Ognia. Nazwę swoją zawdzięcza mocno pomarańczowym kamieniom, które się tam znajdują w tej zatoce i przy plaży. Eee, podobno jest to jedno z najpiękniejszych miejsc, więc jedziemy je zobaczyć. I co? I to by było na tyle. Dziękuję pięknie za uwagę.
Spać mi się chce. Przyjechaliśmy na zatokę Bay of Fire, czyli Zatokę Ognia, ognistą. Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie tak. No i co? Wyszedłem z tego auta, jest siódma rano i w ogóle to nie robi wrażenia. Jedziemy stąd, bo to nie ma sensu. Cześć kotki. Słuchajcie, jestem w Cradle Mountain. Jest to park narodowy, w którym jest wiele szlaków. Ja idę najbardziej popularnym i podobno najpiękniejszym. Nazywa się on Dove Lake i prowadzi dookoła tegoż właśnie jeziora. Ale co warto zaznaczyć, to to, że Cradle Mountain zarówno przez National Geographic, jak i przez Lonely Planet uznane zostało za jeden z najpiękniejszych bodajże dziesięciu szlaków na świecie. No i faktycznie natura tutaj jest niesamowicie bujna i taka prawdziwa i nienaruszona. No i praktycznie nikogo tu nie ma, oprócz mnie i Filipka. Także hi. No i oczywiście tych ludzi, których właśnie mijam. Not good, Philip. Kolejną częścią tego parku narodowego jest miejsce, w którym żyją wombaty. Jestem zachwycony, bo to jest moje małe marzenie, które zawsze miałem. W dwa tysiące pierwszym roku moja mama była w Australii i przywiozła takie zdjęcia. Trzymała małego kangura na rękach, misia koalę i wombata, którego wtedy pierwszy raz widziałem na oczy. I miałem wtedy dziesięć lat i to była dla mnie najfajniejsza rzecz, jaką widziałem w życiu, bo moja mama mu założyła okulary na nos. No i od tamtego czasu, szczerze mówiąc, marzyłem, żeby zobaczyć wombata. I dziś jest ten przepiękny dzień, w którym to marzenie się spełnia. Mega fajnie. To są takie kulki wielkie. No i to jest właśnie wombat.
Także kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o mój południowy road trip po Australii. Lecę do Papui Nowej Gwinei. Nowy przystanek. Buźka.